Projekt dofinansowany został przez Polsko-Amerykańską Fundację Wolności. Realizatorem tego projektu natomiast jest Fundacja Civis Polonus. Projekt młodzieżowy pod nazwą Uwaga, trwają młodzieżowe nagrania. Tak naprawdę i pomysł, i wykonanie, i finał, ten, który dzisiaj, w którym braliśmy udział, został przygotowany przez młodzież. Projekt polegał na nagrywaniu wywiadów, filmików, reportaży z najstarszymi mieszkańcami naszego miasta. Najpierw do tego młodzież się przygotowała, tak naprawdę zdecydowała sama, co chce robić, jak, jakie tu są potrzeby, zrobiła dokładną diagnozę. Z, zrobiła sobie taki kącik w muzeum regionalnym właśnie transmisji. Kącik transmisji online. Zakupiono fotele, mikrofon, specjalne oświetlenie i wtedy dopiero przystąpiono do wywiadów.
Bobolice były zgruzowane mocno, cała ulica Fabryczna to było do rynku, do centrum miasta, to były kupy gruzu, stały mury, piwnice były, gdzie tam się można było wchodzić, bawić.
Bobolice po wojnie były w bardzo złym stanie ze względu tego, że tutaj trwały działania wojenne.
W czterdziestym piątym roku, po tym spaleniu, dwudziestego ósmego maja już dostał Ojcunek nominację na młyn, który zajmowali Rosjanie. W ulicy, na ulicy Ratuszowej.
Jak ja już się wprowadziłam, no to już było trochę lepiej. To już było, przynajmniej to gruzowisko było takie tam, wiesz, sprzątnięte, wiesz, już nie było tak. Ludzie zaczęli remontować.
Pamiętam, kiedy byłam w, no, w pierwszych klasach podstawówki, różne uroczystości odbywały się, tak zwane akademie, odbywały się właśnie w kinie.
Jako dziecko widziałam bardzo zniszczony rynek po wojnie, bo miałam wtedy około siedmiu lat.
To jest faktycznie taki projekt, gdzie młodzież pokazała, że faktycznie jest takim pomostem, który właśnie łączy te pokolenia, poprzez też i to, że no, doceniła, zobaczyła znaczenie właśnie w naszym życiu osób starszych, a poprzez to też i wpłynęła na, na pewno na integrację taką tą międzypokoleniową, nad którą przecież pracujemy już od dawna i w różnej formie. I co też dzisiaj, myślę, tutaj obserwujemy w Auli Domu Kultury, szczególnie w tych czasach, kiedy, kiedy mamy tak mało wzorców, takich, że bardzo ważna jest zgoda, bo zgoda zawsze buduje. I ta integracja to jest takim właśnie pierwszym krokiem do tego, żeby być bardziej wyrozumiałym, tolerancyjnym, żeby umieć zrozumieć drugiego człowieka, jego myślenie, jego nawet postawy czy poglądy polityczne i przekładać to na to, że, żeby po prostu tolerować pewne rzeczy, które, które są w granicach takiego, prawda, rozsądku i mogą się wydarzyć, bo każdy z nas jest inny.
Dlatego ta integracja jest bardzo ważna i dlatego wspierać trzeba takie projekty.
Były wyjazdy, bo tak naprawdę pole-, projekt polega na tym, żeby młodzież, która za chwilę wejdzie w dorosłe życie, umiała sobie poradzić. Młodzież z takich mniejszych miejscowości, tak jak sama nazwa wskazuje, wyrównywanie szans. Więc młodzież tutaj planowała wyjazdy, sama organizowała sobie transport, e, obiad w jakiejś restauracji, sama później opłacała rachunki. Więc jak gdyby taka korelacja wszystkich działań. Wyjazdy, które się odbyły, to był wyjazd do, do Biesiekierza, do, in-, do grupy Równać Szanse z naszego województwa, która przygotowała rajd historyczny. Wyjazd do parku trampolin podczas ferii zimowych, a więc takie wyjazdy i wyjścia warsztatowe, które wpływały na integrację całej grupy.
Projekt będę wspominał na pewno bardzo dobrze, e, ponieważ e, nauczyłem się dużo rzeczy tutaj, dzięki moim kolegom, koleżankom. E, poznaliśmy właśnie dużą historię o naszym mieście Bobolice.
Projekt wspominam bardzo dobrze. Najbardziej mi się podobało, jak byliśmy w Domu Pomocy Społecznej w Bobolicach. Te panie właśnie miały taką fajną energię, taką pozytywną były, tak pozytywnie nastawione.
W projekcie najbardziej podobały mi się dziewczyny. Nie, żartuję. E, ale no, sama atmosfera, miła atmosfera była, zawsze jak na spotkania przychodziliśmy, mieliśmy herbatę, ciastka. E, no, fajnie było. Ogólnie projekt był bardzo ciekawy.
Byliśmy w Biesiekierzu na rajdzie świątecznym, przeszliśmy tam kilka kilometrów. Bardzo było fajnie, dlatego że szliśmy przez różne pola, przez drogi takie leśne. Wtedy akurat był śnieg, była ładna panorama, drzewa były ładnie o, o, ośnieżone śniegiem. No było po prostu fajnie.
Mieliśmy jeden wyjazd do telewizji do Koszalina. Było fajnie też.
Wyjazdy były super, tak jak pani Monika mówiła, e, że będziemy jeździć na wyjazdy. No to też mówiła, że będzie super, no i tak samo było. Poznałem nowych ludzi tutaj, tak, tutaj moich rówieśników. No i no to taka przyjaźń może troszeczkę można powiedzieć. No, śmialiśmy się dużo, było dużo głupot, ale też było poważnie czasami, nie? Ale między nami wszystko jest dobrze.
Nie wszyscy są z mojej klasy, ale z częścią osób miałam też kontakt wcześniej, bo trenowałam z nimi piłkę nożną. A teraz też mieliśmy współpracę w grupie i też było tak, no bardziej się teraz dogadywaliśmy.
Uwaga, trwają młodzieżowe nagrania!